1 czerwca weszły w życie nowe zasady ruchu drogowego. Jednym z nich jest nałożenie na kierującego pojazdem dodatkowych obowiązków. Będzie on zobowiązany do dokładnej obserwacji nie tylko przejścia dla pieszych, ale i jego okolicy oraz stworzenia możliwości bezpiecznego przejścia przez jezdnię dla pieszych.
Od 1 czerwca pieszy wchodzący na przejście dla pieszych będzie miał pierwszeństwo przed pojazdem. Tak to jest sformułowane w zmianie ustawy, pieszy wchodzący na przejście dla pieszych. Więc tu musimy to dobrze też interpretować, ale przede wszystkim apel do kierowców, po pierwsze, żeby uważali, zbliżając się do przejść dla pieszych, czy ktoś się nie zbliża, czy ktoś nie oczekuje na możliwość przejścia, bo należy mu to umożliwić, ale też apel do pieszych, generalnie nie egzekwujmy tego pierwszeństwa za wszelką cenę. Popatrzmy, upewnijmy się, że kierowca nas widzi, nie wchodźmy nawet na przejście dla pieszych, pomimo że mamy pierwszeństwo, bo może się zdarzyć, że kierowca się gdzieś zamyśli, zagapi, nie wiem, spojrzy na telefon, pasażer czy dziecko odwróci uwagę kierowcy i on nie zauważy, że pieszy zgodnie z przepisami jest na przejściu dla pieszych, dojdzie do potrącenia.
Koniec korzystania z telefonu, przechodząc przez jezdnię.
Taka ważna zmiana, uregulowanie sytuacji, pieszy nie może korzystać z telefonu lub innego urządzenia, które odwraca jego uwagę podczas przechodzenia przez jezdnię. Obserwujemy sytuację, zwłaszcza młodzież gdzieś idzie ze smartfonami, wpatrzona w ekran telefonu, wchodzi bezwiednie na przejście dla pieszych. Taka sytuacja jest niedopuszczalna, jest to wykroczenie, będziemy na to również reagować.
Kolejnym nowym przepisem jest ujednolicenie prędkości w obszarze zabudowanym.
Do tej pory było tak, że 50 obowiązywała od 5 do 23, w nocy można było jechać 60 km na godzinę maksymalnie w obszarze zabudowanym. W tym momencie przez całą dobę będzie ograniczenie do 50 km na godzinę, więc jeżeli zdarzy się, że ktoś w nocy pomimo powiedzmy pustej ulicy w obszarze zabudowanym przekroczy, czy będzie jechał z prędkością 101 km na godzinę, zostanie mu dodatkowo zatrzymane prawo jazdy, oprócz mandatów, oprócz punktów karnych.
Uregulowanie kwestii bezpiecznej odległości między pojazdami na autostradach i drogach ekspresowych.
Poruszając się autostradą, drogą ekspresową, musimy zachować odpowiedni odstęp od pojazdu jadącego przed nami, tym samym pasem ruchu. Ta odległość została wyrażona liczbą połowy prędkości, którą się poruszamy. Załóżmy, poruszamy się z prędkością 140 km na godzinę, więc minimalny ten odstęp to jest około 70 metrów. Myślę, że zachowanie odległości na długość między słupkami hektometrażowymi, które są co 100 metrów na autostradzie, jest właściwe.
Piesi, kierowcy i rowerzyści muszą szybko przyzwyczaić się do nowych zasad, jeśli chcą uniknąć mandatów.